Czy e-Fasiąg pociągnie taką 18-tonową ciężarówkę? Napęd skonstruowany w Polsce, za nim 2 tony 300 evanpl, to znamy. 130, jedna z naszych ekokonwersji. Jak słyszycie, już nie jest tak przyjemnie. Szymon, gotowy? No to robimy próbę. Naciągnięte. Jedzie, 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 jedzie. Słuchajcie, udało się. E-Fasiąg pociągnął 25 ton sprzętu pod górę. To pokazuje, jak silna jest nasza konstrukcja, jak silna jest nasza technologia. Nie bójmy się wyzwań. Myślę, że w ciągu najbliższych paru tygodni pokażemy Wam jeszcze ciekawsze rzeczy, które potrafi platforma Eagle.
Innovation will surprise you. Innovation AG.